Lecimy z troleczek M S P, lecimy, yo! M S P tak wyszło, kolego. Jebaj na to, jebaj, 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 jebaj na to. Lecimy. Yeah!
You are now listening to a Sombats production.
Troleczek jebany, ho, ho, szybko cię tu zniszczę. Biorę cię, lecisz, o, o, piszę to w domu i rucham cię flagranta. Żygam na ciebie, żygam na twój ryb, pykam cię w kole. O, robię T T K J i krzyczę ho, ho. Lecisz na łapki, a ja ci właśnie wpierdolę. Robię to gówno i cię tutaj niszczę. Dawaj na ring, szybko cię tu zniszczę.
You are now listening to a Sombats production.
Ej, masz widzów w dupie, hehe. Pozdrawiam cię, wiesz? Jesteś głupią szmatą, szybko cię tu niszczę, lecisz kurwa tutaj na tym bicie. Ech.
Zrobię szybkie bicie ho ho, szybko cię tu biorę, lecisz kole, piszę to w domu, rucham ci flagranta, żygam ci na ryj i pykam cię w kaole, robię T T K J i krzyczę ho ho, lecisz na łapki, a ja ci właśnie wpierdolę, robię to gówno i cię tu niszczę, dawaj na ring, szybko cię tu naprawdę zniszczę. Dziecko masz tydzień na odpowiedź, a nie T T K J ziom.
You are now listening to a Sombats production.